Witam was, drodzy uczestnicy tego rajdu, mam dla was coś, co wam poprawi portfele, a mianowicie mam prezent świąteczny dla was. Duplikujemy pojazdy jakiekolwiek chcecie, ale tylko te z ulicy. Tak jak to ja w tej chwili robię, wziąłem pierwsze lepsze gówno, które teraz stuninguję na full. Nie szczyp się z kasą, ładuj w te samochody, ile fabryka dała.
What can the best mechanic in L S do for you?
Ja to zrobię na przyspieszonej wersji, oczywiście o tuning chodzi. Warto to wykorzystać i czepiemy kasiorę. Ten glitch od sześciu dni krąży po necie, więc nie spóźnij się i zarabiaj nielegalnie, a ja ci pokażę, w jaki sposób, powoli i dokładnie. Więc zaczynamy glitchowanie. Na początku jak stuningujesz pojazd, udaj się na wyścig tam gdzie ja. Spokojnie, teraz skręcam w lewo, to najbliższy w tej okolicy wyścig. Widać go już na radarze. Więc wjeżdżamy powoli. Teraz dzwonimy do Simonsa, by się wkręcić na misję, to ważne.
Hello, this is Simeon. How can I help? Of course, I'll send you something.
Odpowiednio ustawiam samochód. Tak jest dobrze. Teraz uruchamiamy misję Simonsa, ale nie do końca. Jak ci się pokaże panel ustawień tej misji, to wychodzimy z niego, to ważne. Po czym wchodzimy na wyścig i robimy to samo. I wychodzimy. Teraz kierujemy się do naszej stuningowanej bryki. U mnie znajduje się do góry. Teraz jedziemy do garażu. W garażu zostawiamy naszą brykę.
Tak właśnie widzicie, bryki fioletowe miałem pary, bo testowałem z różnymi samochodami, teraz wychodzimy z garażu. I najważniejsza rzecz, teraz nie możecie wsiąść do żadnego pojazdu, idziemy teraz z buta. Kierujemy się na te wyścigi tam, gdzie glitchowaliśmy, bo to jeszcze nie koniec. Wchodzimy na wyścigi. Tym razem nie wychodzimy z wyścigów, tylko je zatwierdzamy. Po prostu tak, jakbyś się ścigał, tylko że sam. Kolejny bajer, jak skończy się odliczanie, to wychodzimy z tego wyścigu, to jest ważne i nie możesz zrobić tego inaczej, próbowałem i wszystko pójdzie ci się jebać, rób dokładnie to co ja. I jak widzisz, odzyskałem w ten sposób moją niezarejestrowaną brykę. Aha, jak będziesz tuningować pojazd, to nie kupuj lokalizatora. A teraz powtarzamy wszystko od nowa, więc znowu musimy się wkręcić na akcję. Ja wybrałem teraz Rona.
Hey, what's up? No problem. I'll send you something.
Wchodzimy na akcję. Rona. A teraz wychodzimy. Wchodzimy na wyścig. I wychodzimy. Udajemy się do bryki i do garażu i robimy to w kółko, aż nam się to nie znudzi. Jeszcze jedna rzecz, czasami jak to zrobisz, to samochód zostanie koło okręgu misji wyścigu, nie przejmuj się i wtedy wsiądź do pojazdu i jedź do garażu. Czasem się zdarza, że samochód się nie przestawi, to nie psuje wcale glitcha.
I jak zauważyłeś, to mam teraz dwa takie same samochody, jak nie wierzysz, to sprawdź, pokazuje mi, ile mam kasy, jak wychodzę z garażu. A teraz pokażę wam, ile to cacko jest warte, każdy samochód ma inną wartość.
What miracle did you want me to perform?
I jak widzisz, jestem spłukany. Na tym samochodzie zarobiłem prawie osiemdziesiąt patoli. I to by było na tyle z mej strony.